Kilka wybranych wyroków w zakresie należytej staranności. Wyroki wydane w zakresie usług niematerialnych. Do tej pory wyroków i orzecznictwa w zakresie nowego reżimu wht, a w szczególności należytej staranności, nie ma aż tak wiele. Linia orzecznicza dopiero się tworzy. Często wyroki są też rozbieżne. I tutaj przykładowo mamy dwa wyroki Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie z 2020 roku, w których sąd rozróżnił dwie sytuacje. To jest tam, gdzie wypłaty w ciągu roku do jednego podmiotu przekraczają 2 miliony złotych i tam, gdzie kwoty 2 milionów złotych nie przekraczają. I stwierdził, i to jest stanowisko korzystne dla podatników, że w przypadku wypłat poniżej 2 milionów złotych wystarczające jest posiadanie jedynie certyfikatu.